Pani poseł Grażyna Ciemniak, SDPL.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Posłowie, Panie Ministrze, aby gospodarka odpadami była nowoczesna, skuteczna, to musi być w pełni dostosowane polskie prawo do prawa europejskiego, ale także musi być wdrożona gospodarka odpadami zgodnie ze stosownym prawem europejskim, które również nas obowiązuje. Założenia do projektu ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, które w skrócie pan minister nam przedstawił, są bardzo obszerne. I muszę powiedzieć, że maj to na pewno jest zbyt późno, bo sądzę, że w maju to już powinien być projekt ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, o co gorąco bym apelowała. I mam pytanie, czy polskie prawo spełnia w zakresie gospodarki odpadami wymagania nowej dyrektywy ramowej 2008/98/WF, gdyż kraje członkowskie Unii przecież zostały zobowiązane do dostosowania przepisów krajowych do 12 grudnia 2010 roku. Chciałabym również podkreślić, że sądzę, iż kluczowym elementem dla prawidłowej gospodarki odpadami jest edukacja w zakresie gospodarki odpadami. I dlatego też moje pytanie brzmi, jak wygląda realizacja kampanii edukacyjno-informacyjnej w ramach priorytetu piątego ochrona przyrody i kształtowanie postaw ekologicznych, kampanii, która ma na celu zapobieganie powstawaniu odpadów i właściwe postępowanie z odpadami. Czy zakończona już została procedura przetargowa, czy zostały jednostki, czy jednostka wybrana do prowadzenia tej bardzo ważnej kampanii edukacyjnej? I jeszcze jedno pytanie. Jaka kwota łączna środków i jaki procent dostępnych środków w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko zostało zakontraktowanych z beneficjentami? Czy jeszcze będą w tym roku konkursy, czy już zakończyły się kontraktacje projektu? Dziękuję bardzo.